Andrzej D., znany jak również Andrzej Duda, w PiSie nazywany prezydentem PiSu, zgodził się na to, żeby Poczobut był w więzieniu. To jest wielki skandal, to jest wielka hańba. Nawet jego kochanek, alkoholik, kryminalista Kamiński, ten, którego ułaskawił za to, że po prostu gwałcił prostytutki w Wiedniu, mordował Polaków swoimi prześladowaniami i niszczył polską demokrację. Nawet on napisał hańba o Andrzeju Dudzie, po prostu krytykując to, że Poczobuta nie uwolnił. Andrzej Duda grał pierwsze skrzypce, jeżeli chodzi o wymianę zakładników, więźniów politycznych z bandytami z Rosji. I Andrzej Duda jak zwykle nie zrobił nic. Tak do Smoleńska Jarek i Lech organizowali wylot, a premier, mimo że to było w jego obowiązku, wycofał się z tego, dając im ku temu wolność i wolną rękę. Prawomocnie skazany przecież ten arabski, abramski, jak on się tam nazywał, jest tylko dowodem na to, co mówię, że jest prawdą. Bo on właśnie został skazany za to, że pozwolił Lechowi, Jarkowi sobie samemu ten wylot organizować. Tak teraz Tusk ustąpił pola Dudzie, żeby to Duda mógł sobie negocjować. No i Duda znowu dał dupy. Nikogo nie uwolniono. Sikorski teraz musi to wziąć wszystko i odkręcać i dalej prowadzić te negocjacje, a nie godzić się w ciemno na to, co oni sobie tam w tym PiSie ustalą. Dlaczego PiSowi zależało na zatrzymaniu polskiego obywatela w białoruskim łagrze oraz rosyjskiego obywatela, który działał na rzecz polskiego wywiadu? No tego nikt nie wie. Dlaczego kryminalista Kamiński nie jest jeszcze aresztowany i ma dostęp do mediów? Tego też jeszcze nikt nie wie. To są takie duże znaki zapytania, ale miejmy nadzieję, że oni wszyscy niedługo, Andrzej Duda i cały ten Kamiński, będą aresztowani, wsadzeni do więzienia za wiele lat za to, co Polsce i Polakom robili. Pozdrawiam.